To znowu my, ekipa zawodowców.
Ja jestem Natalia.
A ja Jakub.
Witamy w naszych progach, czyli Zespole Szkół Ekonomicznych w Raciborzu.
Zapraszamy!
Witam Was bardzo serdecznie w murach Ekonomika. Co prawda w bardzo ograniczonym stopniu to widzicie, natomiast bardzo Was zachęcam do tego, żeby do nas trafić. Sam jestem absolwentem tej szkoły, więc wiem, co mówię. Zdaję sobie sprawę, że w wieku 15 lat wybór szkoły to jest bardzo trudny wybór. Zwłaszcza, że nie znacie zupełnie kształcenia zawodowego. Dlatego ja chciałbym Was zachęcić do tego, żebyście poszukali. Poszukali informacji o tym, jakie są zawody, kim możecie zostać w przyszłości, żebyście sprawdzili ofertę naszych szkół. No i zapraszam do tego, żeby zostać zawodowcem. W naszej szkole kształcimy przyszłych specjalistów w branży ekonomicznej, handlowej, logistycznej, spedycyjnej, a także fachowców w szeroko pojętej reklamie i od niedawna techników rachunkowości. Nasza szkoła przygotowuje do egzaminu maturalnego i egzaminów potwierdzających kwalifikacje w zawodzie. W związku z tym macie takie dwa w jednym, bym powiedział. To znaczy możecie przystępować do egzaminu maturalnego i zdając go możecie wybrać wymarzoną uczelnię. No ale przede wszystkim po zdaniu kwalifikacji zawodowych macie zawód, a zatem możecie z przytupem wejść na rynek pracy, a nasi absolwenci problemu ze znalezieniem pracy nie mają. No ale w związku z tym, że mamy takie dwutorowe przygotowanie do egzaminu maturalnego i do egzaminów zawodowych, nasze kształcenie podzielone jest na kształcenie ogólne, które przygotowuje właśnie do egzaminu maturalnego, no i kształcenie zawodowe, które przygotowuje do egzaminów zawodowych. Kształcenie zawodowe dzieli się na kształcenie teoretyczne i praktyczne. Kształcenie teoretyczne odbywa się w naszej szkole oczywiście, natomiast kształcenie praktyczne odbywa się w naszej szkole częściowo w specjalizowanych pracowniach i na sprzęcie typowo informatycznym, bo kształcenie ekonomiczne to przede wszystkim umiejętności obsługi komputera i specjalistycznych programów komputerowych oraz na dwumiesięcznych praktykach u naszych pracodawców po to, żeby poznać lepiej rynek pracy. Nasza szkoła od lat bierze udział w programach unijnych w ramach wymiany doświadczeń zawodowych z przedsiębiorcami zagranicznymi.
W zeszłym roku udało nam się odbyć praktykę jeszcze przed całym zamieszaniem w Hiszpanii.
Cześć wszystkim, nazywam się Natalia Wołek i jestem uczennicą czwartej klasy na kierunku Technik Organizacji Reklamy w Zespole Szkół Ekonomicznych w Raciborzu. Najfajniejszą rzeczą, która spotkała mnie w tej szkole, był wyjazd na Erasmusa do Hiszpanii. Dzięki temu mogłam sprawdzić swoje umiejętności, których nauczyłam się w szkole. Moja praktyka odbywała się w Maladze. Pracowałam tam w firmie, która zajmowała się tworzeniem gier komputerowych. Zajmowałam się tam ich social mediami, aby sprawić, żeby ich treści trafiły do większej grupy odbiorców. Ale nie samą pracą człowiek żyje, mieliśmy również czas wolny i mogliśmy poczuć klimat niesamowitej Hiszpanii. Chcesz przeżyć taką przygodę jak ja? Zapraszam do Ekonomika.
Ta współpraca zagraniczna jest bardzo ważna dla naszej szkoły, ponieważ te wartości, które oferuje Unia Europejska i to kształcenie, przede wszystkim obycie językowe i doświadczenie zawodowe na różnym etapie swojej ścieżki zawodowej jest dla nas bardzo istotne.
Technik organizacji reklamy daje wiele możliwości. Po jego ukończeniu możemy pracować w agencjach reklamowych lub drukarniach, a także otworzyć własną działalność gospodarczą.
Jesteśmy przygotowani do prowadzenia kompleksowych kampanii reklamowych oraz zdobywamy praktyczne umiejętności w zakresie grafiki.